Przypomniało Ci się, że jutro masz ważną imprezę, albo przypomniało Ci się, że jutro idziesz na wesele i nie masz się w co ubrać. Houston, mamy problem. Nie mam się w co ubrać. Jak często zdarza Ci się wypowiadać takie właśnie słowa? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci przyczyny, dlaczego właśnie zdarza Ci się tak mówić. Podam Ci też wskazówki do tego, jak możesz to zmienić oraz powiem Ci, co wspólnego ma z Tobą Cameron Diaz. Zapraszam. Cześć, ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem od wielu lat stylistką. Napisałam także na ten temat książkę, do której link możesz znaleźć w opisie tego filmu. I cieszę się, że ponownie tutaj jesteś. Spotykamy się na moim kanale, najlepszym miejscu dla kobiet, które chcą budować swoje indywidualne garderoby kapsułowe oraz przede wszystkim czuć się świetnie w ubraniach, które na sobie noszą każdego dnia. I jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zapraszam Cię do pozostania ze mną. Jeśli podoba Ci się mój przekaz, do subskrybowania kanału oraz do kliknięcia dzwoneczka. Dzisiejszy odcinek jest drugą częścią pierwszego odcinka Dlaczego nie mam się w co ubrać. Także jeśli jeszcze go nie widziałaś, zaproszę Cię do obejrzenia tego odcinka na koniec dzisiejszego filmu. I cały czas też czytam Wasze komentarze pod filmami tutaj na YouTubie, jak i piszecie do mnie na Instagramie, często też w Insta Stories. Także jeśli jeszcze Cię tam nie ma, to serdecznie zapraszam do obserwowania mnie. Dzielę się tam właśnie takim zapleczem mojej pracy i często też odpowiadam na Wasze pytania. Dziś powiem Ci o dalszych aspektach, które mogą dotyczyć właśnie tego, że mówisz tak często, czy zdarza Ci się od czasu do czasu mówić, nie mam się w co ubrać. Być może będziesz mogła odnaleźć w nich siebie i właśnie dzięki też mojej wskazówce dokonać zmiany. No to co? Lecimy. Pierwszy aspekt to jest to, że nie tworzysz zestawów ubrań. I to dotyczy 90% kobiet, które się do mnie zgłaszają. Kiedy podczas rozmowy właśnie rozmawiamy, bardzo często słyszę, że takie trzy najczęstsze opcje. Po pierwsze, albo ktoś mówi, że kompletnie nie potrafi tworzyć zestawów ubrań, nie potrafi w ogóle łączyć ubrań.
Albo jakoś sobie radzę, ale wiem, że mogłoby być lepiej. A trzeci taki przypadek to to, że kiedy dziewczyny mi mówią, że przeglądają sobie szafę na bieżąco na przykład, czy od czasu do czasu nawet, ale nadal mają problem i mówią, nie mam się w co ubrać, bo po prostu ten przegląd szafy nie do końca im pomógł, to właśnie najczęściej oznacza to, że pomijasz ten krok. Jeśli pomijasz ten krok tworzenia zestawów, tak naprawdę jeśli masz tylko poukładane ładnie ubrania w szafie, a nie wiesz, jak je łączyć, to to też nie rozwiąże problemu. A jeśli chciałabyś się umówić ze mną właśnie na taką rozmowę, aby zobaczyć, jak u Ciebie może wyglądać taka zmiana, jeśli jesteś na to gotowa, link będziesz miała także w opisie tego filmu. No i teraz powiesz, Agnieszka, okej, no dobra, ale jak ja mam zacząć to robić? I moja wskazówka dla Ciebie jest taka, że jeśli nawet nie wiesz, jak połączyć masz te ubrania, to po prostu zacznij, spróbuj. Zacznij łączyć tak ubrania, żeby sprawdzać je na razie po prostu intuicyjnie, w czym dobrze się czuję, co mi się podoba i co mi się wydaje, że po prostu pasuje razem. Dlatego, że dzięki temu, że zaczniesz to robić, zobaczysz, że staniesz się coraz bardziej kreatywna i odważniejsza w łączeniu ubrań, bo ten pierwszy krok jest też najtrudniejszy. I też proponuję właśnie inspirować się magazynami modowymi, przeglądać internet. Możesz inspirować się też moim Instagramem, połączeniami ubrań. Zacząć też obserwować osoby, które Cię inspirują, aktorki, przyjaciółki i sprawdzić, jakie ubrania one łączą razem i jak to wygląda, co w nich jest takiego, że to zestawienie Ci się podoba. I wtedy sprawdź, czy masz coś podobnego w swojej szafie i po prostu stwórz zestaw. I ja myślę o tym, aby też przygotować dla Was taką jakąś prostą wskazówkę, jakiś schemat łączenia ubrań, jakiś materiał przygotować, coś, co mogłoby Ci pomóc, Wam pomóc w tym, żeby zacząć łączyć też te ubrania w zestawy, żeby po prostu to robić. I dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy coś takiego byś chciała, czy coś takiego byście chciały, czy będzie Wam to też pomocne do zaczęcia zrobienia takiego pierwszego kroku włączenia ubrań. Także chętnie dla Was coś takiego też przygotuję. I też powiem Wam właśnie, że też zobaczcie, na przykładzie mojej klientki Ewy, której zdjęcia tutaj publikuję oczywiście za Ewy zgodą, za co Ewa bardzo Ci serdecznie też dziękuję. Ewa zgłosiła się do mnie i właśnie miała takie wyzwanie, że kompletnie nie wiedziała, jak ma łączyć ubrania w zestawy. I przeszłyśmy też cały proces dobierania ubrań, przegląd szafy, też zakupy, odkrywanie stylu. Jednocześnie tutaj chodzi o to, że jak ja już jej pokazałam wskazówkę i ona wiedziała, jak ona ma to robić, to zaczęła tworzyć swoje zestawy ubrań, zaczęła przesyłać mi zdjęcia i pytać się: Agnieszka, czy to tak i tak może być, czy to pasuje.
I naprawdę świetnie idzie. Zobaczcie też same, jak można z takiego punktu A, gdzie kompletnie nie wiesz, jak masz łączyć i co masz z tymi ubraniami tak naprawdę zrobić, do punktu B, gdzie już masz tą wiedzę, jak możesz poradzić sobie samodzielnie. I tutaj u góry zostawiam Ci kartę, film, który nagrałam z Ewą. To jest bardzo krótki film, gdzie właśnie byłyśmy też po wspólnych zakupach. Druga rzecz, lista zakupów. Czy tworzysz listę zakupów, kiedy wybierasz się na zakupy? Bo przypuszczam, że czasem zdarza Ci się tworzyć takie listy, jeśli idziesz na zakupy spożywcze, ale czy robisz takie <laughs> listy, kiedy wybierasz się na zakupy ubraniowe? Czy sprawdzasz i przeglądasz szafę, co Ci brakuje? Dlatego, że jeśli tego nie robisz, to często mogą się zdarzyć właśnie takie zakupy, które nie będą trafione. Ubrania, które będą z metką gdzieś tam leżały albo raz lub dwa założone. Także moja wskazówka dla Ciebie jest taka, aby przeglądać szafę, zanim wybierzesz się na takie zakupy. I stworzenia takiej wstępnej listy. Nie musi ona być konkretnie napisana, taką i taką bluzkę, taki i taki odcień i tak dalej. Jeśli to wiesz, ok, super, zapisz to sobie. Ale jeśli nie, to wystarczy ogólna taka lista. Na przykład brakuje mi koszul do pracy, brakuje mi eleganckich spodni, brakuje mi spódnic, tak? Po prostu taki rzut okiem do szafy, że tak powiem, przed zakupami bardzo może Ci też pomóc i uniknąć właśnie takich nietrafionych zakupów. I daj znać proszę w komentarzu, które z tych aspektów, które wymieniam w dzisiejszym filmie, czujesz, że mogą dotyczyć Ciebie, a również możesz napisać także, z jakim wyzwaniem ubraniowym aktualnie się zmagasz. Dzięki temu będę mogła też Ci pomóc w następnych filmach. I oczywiście dziękuję Wam za wszystkie komentarze, wszystkie łapki w górę i wszystkie subskrypcje. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzięki. Kolejna rzecz to kupujesz coś na ostatnią chwilę, bo przypomniało Ci się, że jutro masz ważną imprezę, albo przypomniało Ci się, że jutro idziesz na wesele i nie masz się w co ubrać. I teraz szybko biegniesz do sklepu, żeby coś kupić, a to coś no nie zawsze może być trafione. Często z mojego doświadczenia nie i niestety nie jest to wtedy dobry zakup. I moja wskazówka dla Ciebie jest taka, żebyś nie kupowała niczego, czego nie jesteś pewna, co wydaje Ci się takie okej, może być. Jeśli nie czujesz, że wyglądasz w tym olśniewająco.
Jeśli Twój wygląd w tej sukience czy w tym ubraniu, które właśnie chcesz kupić, Cię po prostu zachwyca. Jeśli tak nie jest, to nie kupuj absolutnie tej rzeczy. Jestem pewna, że możesz znaleźć coś w swojej szafie. I czwarte, kupujesz tą rzecz, którą już w swojej szafie masz. Bardzo często też obserwuję to zjawisko, kiedy przeglądam szafy dziewczyn, które też proszą mi o pomoc, że znajduję w nich właśnie kilka sweterków albo kilka tych samych spodni, czasami zdarza się też w innym kolorze. Jednak kiedy na przykład idziesz na zakupy z taką myślą, że chcesz dokonać jakiejś zmiany, ale jednak wracasz z tą samą rzeczą lub z bardzo podobną, którą już w szafie masz, wtedy wydaje Ci się to, że no, nie dokonałaś żadnej zmiany, że chciałaś coś zmienić, ale jednak znowu wróciłaś z tym samym albo z podobnym. I to Ciebie frustruje wtedy, że no, znowu nie mam się w co ubrać, znowu mam to samo, znowu po prostu nie potrafię sobie z tą szafą i z łączeniem zestawów nawet poradzić, bo nie wiem, co mam z tą ubraniem zrobić. Inna sprawa, jeśli Ty czujesz się dobrze w tych ubraniach, które masz na sobie, no to to jest okej, to jest super, tak? Ale mówię o czymś takim, jak właśnie teraz powiem Ci o mojej wskazówce, że jeśli czujesz, że chcesz dokonać zmiany i idziesz z takim zamiarem na zakupy, że dzisiaj kupię sobie coś zupełnie innego, co mam w szafie. Kupię sobie taką sukienkę albo takie buty, które ostatnio widziałam gdzieś w internecie albo właśnie u znajomej, które bardzo mi się podobają, jednak tego nie robisz, bo coś Cię blokuje podczas tych zakupów, że kupię jednak tym schematem dawniejszym, który jest bezpieczny i kupujesz znowu to samo, gdzie nie dokonuje się żadna, żadna zmiana. Chciałabym też, żebyś spróbowała właśnie dokonać takiej zmiany. Małymi kroczkami. Może zacznij od kupowania jakichś małych rzeczy, gdzie to się często dzieje wtedy, kiedy czujesz, że Twój styl się zmienia i zaczynasz potrzebować po prostu innych ubrań. Pozwól sobie na to, zakup coś nowego, sprawdź, idź do przymierzalni, przecież nie musisz kupować. Przymierz sobie, poruszaj się trochę, przejdź się w tej przymierzalni. Nawet jak też dokonujesz zakupów, to też proponuję Ci wyjść z przymierzalni, zawsze patrzeć na siebie z perspektywy, przejść się, sprawdzić, zobaczysz jak wyglądasz, jak się w tym czujesz i pozwól sobie na to, żeby kupić sobie po prostu coś innego, a nie znowu to samo, jeśli idziesz z zamiarem dokonania po prostu zmiany. Też możesz właśnie zwrócić uwagę na tą rzecz, która Ci się podoba. Jaki kolor ma ta bluzka, jaki ma fason, jaką ma fakturę, a dlaczego ona mi się podoba, co w niej jest takiego, że teraz czuję, że mogłabym i chciałabym to zacząć nosić, czy po prostu przymierzyć, ubrać, sprawdzić. I to też daje Ci takie większe informacje o samej sobie i takie aha, właśnie moment tego, że no, ten Twój styl się może zmienia.
I teraz powiem Ci też bardzo ważną rzecz, którą obiecałam Ci powiedzieć na początku tego filmu, czyli co łączy Ciebie z Cameron Diaz. I Cameron Diaz, jak podaje Vogue, nie pozuje na diwę. Przyznaje bez ogródek, że tak jak każda inna kobieta nie ma się w co ubrać, choć jej szafa jest pełna ubrań. Także jak widzisz, czasem każda z nas mówi, nie mam się w co ubrać i to jest zupełnie okej. Jednak tylko wtedy, kiedy dotyczy to naszego humoru. A jeśli wynika to z innych aspektów, to warto by po prostu tego unikać. Daj znać także w komentarzu, proszę, jak podobał Ci się dzisiejszy odcinek. I zaproszę Cię teraz do obejrzenia pierwszej części odcinka Dlaczego nie mam się w co ubrać. I tutaj gdzieś będzie u góry karta do kliknięcia, która przekieruje Cię do tego filmu. Agnieszka, pa pa!